Oto dziesięć ciekawostek o piwie. jeden. Piwo jest jednym z najstarszych napojów alkoholowych na świecie. Historia piwa sięga aż pięciu tysięcy lat przed naszą erą. dwa. Piwo powstaje poprzez fermentację słodu jęczmiennego, wody, drożdży i chmielu. trzy. Istnieje wiele różnych rodzajów piwa, w tym lager, ale, stout, pilsner, porter, bock i wiele innych. cztery. W Polsce najpopularniejszym rodzajem piwa jest lager, który charakteryzuje się jasnym kolorem i lekkim smakiem. pięć. Pierwsze piwo, które zostało sprzedane w puszce, to piwo Pabst Blue Ribbon w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku. sześć. Najmocniejsze piwo na świecie zawiera aż sześćdziesiąt siedem i pięć dziesiątych procent alkoholu i nazywa się The End of History. Jest to belgijskie piwo produkowane przez firmę BrewDog. siedem. Wielu ludzi uważa, że piwo jest dobre dla zdrowia ze względu na zawartość witamin i minerałów, takich jak witaminy B sześć i B dwanaście, potas, magnez, cynk i fosfor. osiem. W Niemczech obowiązuje prawo Reinheitsgebot, które nakłada restrykcyjne wymagania dotyczące składników, z których można produkować piwo. Zgodnie z tym prawem, piwo może być produkowane tylko z wody, słodu jęczmiennego i chmielu. dziewięć. W krajach arabskich, w których obowiązuje zakaz spożywania alkoholu, istnieje popularny napój bezalkoholowy, nazywany piwem bezalkoholowym lub piwem zero procent. dziesięć. Piwo jest jednym z najpopularniejszych napojów na świecie. W niektórych krajach, takich jak Czechy, Niemcy, Polska, Belgia i Irlandia, piwo jest niemalże kulturowym symbolem i ma długą i bogatą historię.